Grzegorz, za nami spotkanie, bardzo trudne spotkanie z UMCS-em Lublin. Czego zabrakło w dzisiejszym meczu?
Wykończenia, jak w każdym poprzednim meczu. No, mamy sytuację, prowadzimy grę, bo wydaje mi się, że to my dzisiaj prowadziliśmy grę. Nie wiem, jak to było z góry widać, to na pewno gdzieś tam wyjdzie w trakcie analizy pomeczowej. Ale tak na gorąco wydaje mi się, że my prowadziliśmy grę, my mieliśmy sytuację i to samo się powtarza, co z Rzeszowem. My mamy sytuację, po naszych sytuacjach goście mają okazję i okazję oni wykorzystują. Przegrywamy 2-1, nie punktujemy, dalej nam te punkty uciekają. Jedyne, z czego mogę być zadowolonym po tym meczu, to na pewno z gry. Jest coraz lepsza, coraz dłużej trzymamy tą piłkę. Bawimy, cieszymy się tą piłką, nie oddajemy jej za darmo, tylko brakuje tego wykorzystania jeszcze, tej takiej zimnej krwi.
Nie ma co ukrywać, że od samego początku goniliście wynik.
Goniliśmy wynik. My zawsze od samego początku sezonu można powiedzieć, że gonimy ten wynik. Jedno jest dobre w tym wszystkim, że goniąc wynik nie poddaliśmy się, bo było parę takich meczów w tej rundzie, że dostawaliśmy jedną bramkę, zaraz drugą bramkę, głowy spadały nam na dół i nie potrafiliśmy się z tego podnieść. Dzisiaj było fajnie, bo chłopaki gdzieś tam nie spadli, nie spoczęli na laurach, głowy im się nie zagotowały, tylko walczyliśmy do końca. 1-1 wyciągnęliśmy. No głupia, i pierwsza, i druga bramka głupia, znów po naszych błędach.
Końcówka, wycofanie bramkarza, wstawienie zawodnika z pola.
My tak naprawdę zebraliśmy się na 2 tygodnie przed sezonem tym składem. Cały czas nadrabiamy ten początek sezonu. No, cały czas brakuje nam gdzieś czasu na dopracowanie szczegółów. Jak pracujemy nad obroną, widać, że już gdzieś ta obrona zaczyna fajnie funkcjonować, to brakuje nam czasu na to, żeby popracować nad wycofanym bramkarzem. No takie są realia. Spotkaliśmy się nie 2 miesiące jak wszyscy przed ligą, tylko 2 tygodnie. Każdy dobrze wie, jak to wyglądało. Pracujemy, no cały czas będziemy pracować, treningami staramy się nadrabiać to wszystko, na treningach pracujemy, chłopaki chcą pracować, to jest najważniejsze i mam nadzieję, że gdzieś to w końcu wyrównamy.
Lepiej się wam gra we własnej hali czy na wyjazdach?
To znaczy, powiem tak, no, we własnej hali jest ten atut, że wszyscy rano wstają, budzą się wypoczęci, nie jadą po 200, 300, 500 kilometrów w busie, tylko wszyscy są wypoczęci, tak, po dobrym obiedzie, po normalnym obiedzie przede wszystkim, a hala gości, jak jeździmy na wyjazdy, to wychodzimy z busa przede wszystkim i to gdzieś nas tak dobija, ale tym, że jesteśmy drużyną, tym, że chcemy grać kolektywnie i pokazywać, że drużyną nie jesteśmy zlepkiem indywidualności, na wyjazdach też stawiamy czoła wszystkim i mam nadzieję, że to w drugiej rundzie, jak rozpoczniemy drugą rundę, to będzie widać na pewno i punktowo, i w tabeli to nam się odbije.